Cześć, cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale y, Zdrapki u Kate. E, dzisiaj y, jest premiera zdrapeczki neonowe siedem i ja na dzisiaj też przygotowałam sobie y, zdrapeczki. Jest to sześć neonowych. Y, kwota, która dzisiaj była wydana na draping, to trzydzieści złotych. I co kochani, dziękuję Wam, że jesteście ze mną, dziękuję, że oglądacie, dziękuję za y, bardzo przemiłe słowa od Was. Y, jestem Wam naprawdę wdzięczna za, za to, że jesteście ze mną i za to, że oglądacie. Dziękuję Wam bardzo. Także zaczynamy. To jest, e, mam zdrapeczki, e, jest sześć zdrapeczek od czterdziestu pięciu do, do pięćdziesięciu. Także zaczniemy sobie od czterdziestej piątej. Tutaj. I zobaczymy. A tutaj jeszcze, kochani, szukamy siódemki czarnej, siódemki zielonej, która nam podwaja, albo gwia- takiej gwiazdy, która nam potraja. I tutaj mamy jedenaście stopni wygranych. Oglądałam już dzisiaj wasze wszystkie premierki od rana. I kochani, jedni lepiej, drudzy troszkę gorzej. trzy, pięć. No, ale powiem, że ta premiera wam dzisiaj bardzo ładnie poszła. Chociaż nie wszystkim komentuję, ale wszystkim lajkuję wasze odcinki. I wszystkie odcineczki wasze oglądam. Choć nie mówię, nie zawsze komentuję. O, mamy siódemkę, także zwrocik jakiś będzie. Najważniejsze, że nie będzie zera. Ósemka, szóstka oraz ósemka. I co tutaj mamy? pięć złotych. Także jeden zwrocik jest. No, zdrapeczka z numerem czterdzieści sześć. I także, tak jak mówiłam, oglądam wasze wszystkie odcinki po kolei. Ale mówię, nie zawsze, nie zawsze komentuję, ale zawsze zostawiam wam lajki pod filmikiem.
osiem, dziewięć, sześć, pięć, cztery, cztery. O, i jest siódemeczka czarna. Także super. Kolejne pięć złotych. Tu mamy zdrapeczkę, o, niech się sfokusuje, czterdzieści siedem. I, i, i zobaczymy, tylko zerknę, czy się nagrywa dobrze, jest wszystko ok. Tu mamy szóstkę, czwórka, ósemka, dwójka. Ale dziś jest upał, Jezu, jest tak parno, u nas słońce tak jeszcze grzeje mocno. Wam powiem, kochani, już wentylatory chodzą pełną parą, ale nie idzie wytrzymać. No tu niestety nie mamy nic. czterdzieści osiem. No ciekawa jestem, co dzisiaj z tej neonowej siódemki będzie, z tej premiery. Pięć, szóstka, ósemka, dziewiątka, trójeczka, czwóreczka i czwóreczka. Dzisiaj musiałam specjalnie jechać do innej kolektury po te zdrapki, bo tutaj u nas zawsze jest dzień później. I specjalnie jechałam, żeby na dzisiaj sobie zrobić i wrzucić tą premierkę. Tu mamy zdrapeczkę z, czterdzieści, z numerkiem czterdzieści dziewięć. Trójka, piątka, piątka, szóstka, trójka, ósemka. To jest przedostatnia zdrapka. Szósteczka, czwóreczka i ósemka. No niestety też nic. No i ostatnia z numerem pięćdziesiąt. I zobaczymy, co tutaj. Jak na razie mamy tylko dziesięć wygranej. No ale myślę, że to nie jest, nie jest tak źle jak na premierę. Najważniejsze, że nie ma zera, bo są premiery z zerem. Piątka, dwójka oraz trójka. No niestety tutaj nic się więcej nie trafiło. Także kochani, na dzisiejszy draping było wydane trzydzieści złotych. Dyszkę mamy z powrotem, także myślę, że nie jest tak źle. Najważniejsze, że nie ma zera.
I coś na pomnożenie wpadło. E, kochani, chciałabym Wam jeszcze raz serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną i za to, że oglądacie mnie, za to, że piszecie tak wspaniałe komentarze. Jesteście naprawdę, naprawdę cudowni. Eee, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, że jesteście i że mnie oglądacie. Do zobaczenia.